I witamy internautów.
Witamy serdecznie.
Już nie będzie tak ostro, tak tylko mówiłem, żeby zostali.
Oj, widzi pan, no.
Takie obieca...
<laughs> Jak nie ma kamer, nie ma ostro.
Obieca... Nie, obie... te są kamery. Obiecanki, cacanki, jak to PiS.
No są, są i nad tym boleję, bo jednak radio na tym traci. Przepraszam, może taka mała dygresja.
E, pan minister Bańko, Bańka, przepraszam najmocniej wczorajszego swojego gościa. Pan, tak, bardzo dobry minister.
Bardzo dobry minister.
Wczoraj ogłosił program, którego jakoś tak przedwczoraj, który jakoś tak przemknął niezauważony. A pan minister ogłasza, że nie tylko będzie lustracja w związkach sportowych, ale również deubekizacja. Stary postulat Jarosława Kaczyńskiego wraca i to gdzie? W związkach sportowych. To znaczy zakaz spełnienia jakichkolwiek ważnych funkcji w zarządach przez byłych funkcjonariuszy i współpracowników służb specjalnych P R L-skich.
Ale to źle?
A czy to jest jakaś wasza nowa, e, nie wiem, nowy plan polityczny?
Wie pan, czasami jak zaglądamy w różnego sumienia różnego rodzaju organów, instytucji, stowarzyszeń, związków, przystępując oczywiście do pełnienia ważnych obowiązków, to za głowę się chwytamy, ile jeszcze reliktów sprzed osiemdziesiątego dziewiątego roku pozostało, już dawno ich nie powinno być. To jest taka pozostałość tej trochę takiej grubej kreski. Wiele dyskusji się przetoczyło w kraju na ten temat.
Ale, ale gdzie wy widzicie te relikty w związkach sportowych?
O, panie redaktorze, jeżeli weźmiemy pod uwagę fakt, też temu się przyglądałam, to związki, pieniądze, jakie przepływają przez różnego rodzaju związki, a efekty, prawda?
Mhm.
I tutaj niestety to się bardzo mocno rozjeżdża. Czasami zaczynamy się wszyscy przyglądać, kto tak naprawdę tymi stacjami zawiaduje. No i myślę, że tutaj pan minister Bańka doszedł do dobrego, dobrego wniosku i warto, żeby tutaj również tą przedpole ważne, bardzo ważne, przede wszystkim dla młodych sportowców, dla tych, którzy naprawdę chcą wiele osiągnąć, a nie mają takich możliwości, warto to przedpole wyczyścić.
Pani minister, nie ma pani poczucia, że możecie się naprawdę wywrócić? Nie na Black Hawkach, nie na deubekizacji, ale na przykład na reformie edukacji, której nie przygotujecie.
Reforma edukacji jest przygotowana, przesłana do konsultacji. Jeżeli jest to dość poważne prawo oświatowe, a także ustawy, które mają regulować status nauczyciela, czego tak naprawdę do tej pory nie było. Ustawa o systemie oświaty, która obrastała w kolejne nowelizacje, właściwie stała się już potworkiem legislacyjnym, odejdzie w, do, do lamusa i pani minister Zalewska bardzo dobrze przygotowała tę ustawę. Dzisiaj próba torpedowania, w szczególności, a jeśli pan pozwoli, ale dobrze, ale jest w konsultacjach społecznych, jest proces legislacyjny, pan wie, on jest bardzo ważny, bo gdyby procesu konsultacji nie było, to wtedy rzeczywiście moglibyśmy się narazić na zarzut, że pozjadaliśmy wszystkie rozumy.
Ale nie ma jej jeszcze nawet w Sejmie.
Ale ten proces jest. Pani, pani minister Zalewska powołała,
Pani minister, ja mam trójkę dzieci w szkołach i nie mam zielonego pojęcia, oprócz jednego z nich, do jakich szkół będą chodzić i gdzie będą chodzić.
a to trzeba, to trzeba, to trzeba, nie no, nie, panie redaktorze, tu już przetoczyła się taka dyskusja, że już naprawdę, nawet ja, która już nie mam dzieci w szkole, zainteresowałam się tym bardzo mocno i przeczytałam to niemal wszędzie w internecie i wie pan, to są bardzo fachowe wiadomości.
I myślę, że to im... Ale bardzo panią przepraszam. Jaka fachowa wiadomość, że przyjdzie do mnie do studia minister i ona obiecuje, że Obecne szóste klasy dalej będą siódmymi. Ja bym to chciał mieć na papierze, w ustawie na przykład.
Tak, i będzie pan miał na papierze w ustawie. Ustawa wejdzie w życie, reforma wejdzie w życie w roku dwa tysiące siedemnastym w sposób niezakłócony. Są na to przewidziane środki finansowe.
W sposób niezakłócony to raczej, to raczej mrzonki.
Tak. I wie pan, ale czego pan broni?
Zakłócenia już są.
Ale czego pan broni? Tak naprawdę, panie rektorze, jeżeli pani minister Zalewska w sytuacji, gdy mamy potworny niż demograficzny, nie zrobiłaby nic, wtedy naraziłaby się na zarzut, pod, że nie dba o system oświaty w Polsce.
Nie właśnie. Pani minister, jestem gorącym przeciwnikiem gimnazjów.
Bo w sposób niekontrolowany, jeszcze raz, ale ja rozmawiam też z samorządami, jeśli pan pozwoli.
Jako ojciec
I właśnie samorządy czekają na takie rozwiązanie, takie instrumenty, gdzie będzie łatwiej im podejmować decyzje takie, żeby przy okazji tego, że mamy niż demograficzny, nie wylać dziecka z kąpielą.
siedemdziesiąt procent samorządów, siedemdziesiąt procent samorządów zrzeszonych w Polskim Związku Gmin akurat protestuje przeciwko tej reformie. Więc niech pani nie mówi, że samorządy czekają na tę reformę.
Nie, nie. Ja, no Polski Związek Gmin to jeszcze nie wszystkie samorządy. Natomiast jeśli pan pozwoli, ja rozmawiam z wieloma samorządami, nie bacząc na to, co, co mówią różnego rodzaju sondażownie. I proszę mi wierzyć, nie dalej jak wczoraj rozmawiałam z jednym z burmistrzów bardzo dużych miast i, i mówi, że oni czekają na to, dlatego że te instrumenty pomogą im rozwiązać potężny problem.
Pani minister, pani minister, jed...
A jaki to jest problem? Demografia, panie redaktorze. No choćby naprawdę nie wiem co, dzieci, <laughs> jeśli nie będą się rodzić w naszym kraju, będzie również problem z edukacją.
ja pójdę sobie zaparzyć herbatę. E, mogę...
No polecam zieloną, panie redaktorze.
<laughs> Ja...
Podobno jest niezła, choć nie lubię jak.
Dobrze, to teraz może zadam pytanie. Pani minister, zupełnie serio. Ja naprawdę jestem gorącym przeciwnikiem gimnazjów, ale, ale wy robicie to w ten sposób, że rozpoczynacie w trakcie roku szkolnego no właśnie debatę o tym, co będzie później.
Nie, i trzeba to zreformować. No. Debatę. Właśnie, bardzo ważne. A kiedy, a, a przepraszam, na wakacjach mamy się spotykać. Powiecie państwo, że na wakacjach.
Tak, na wakacjach.
Nie, na to na, jest czas na konsultacje.
Ale
To jest czas odpowiednio długi, żeby te konsultacje przeprowadzić. Z tego co wiem, pan Broniarz, który był przeciwny, pan Broniarz, przewodniczący Związku Zawodowego Nauczycielstwa Polskiego, był przeciwny najpierw gimnazjum, teraz jest przeciwny reformie.
wspomni pani moje słowa,
Więc nie słyszę, żeby, żeby tutaj, żeby tutaj protestowała, jeśli pan pozwoli, żeby protestowała Solidarność czy Federacja Związków.
ale to prawda, że Związek Nauczycielstwa Polskiego zawsze broni status quo.
Więc ja myślę, że tutaj warto siąść do stołu, porozmawiać. Pani minister zaprasza do dialogu i do rozmowy w, w, w Radzie Dialogu Społecznego.
Rodzice nie należą do Związków Nauczycielstwa Polskiego w ogromnej swojej większości i mają poczucie kompletnego chaosu.
Ale mają prawo, oczywiście, wie pan, my zauważyliśmy, jak pan...
Proszę mi wierzyć, rozmawiam z rodzicami.
No tak, no jeżeli wie pan, jeżeli się słucha tylko jednej strony, to można mieć rzeczywiście poczucie chaosu. Mówię tutaj o, o panu Broniarzu, który chce takie poczucie chaosu. Być może chce uzasadnić potrzebę swojego istnienia. Nie wiem, to jest tylko mój domysł. Ale jeśli pan pozwoli, warto usiąść i spokojnie.
Pani minister, ta rozmowa zostanie w sieci i wspomnijcie moje słowa, wywrócicie się o tę reformę.
I Kasandrą to pan jeszcze nie jest, panie <laughs> redaktorze, z tym szacunkiem, więc E, pozwoli pan, że w sposób spokojny, ale jednak kompleksowy ta reforma musi być przeprowadzona dla dobra wszystkich.
Nie jestem, nie jestem. To zakończmy, zakończmy czymś spokojnym.
I dzieci. A jeśli pan pozwoli, a propos rodziców, to Prawo i Sprawiedliwość znakomicie zauważyło, że konstytucyjna rola rodzica, jaka nadrzędna w procesie edukacji dzieci, została dostrzeżona, przywracając, przywracając możliwość decyzji rodzica o tym, czy dziecko ma pójść w wieku siedmiu lat, sześciu lat do szkoły, czy nie.
Zakończmy jakimś miłym cytatem. Czy możemy strzelać do gości?
Nie wolno.
Nie, a, przepraszam.
Jest to zakazane, naraziłby się pan na potworną karę.
Myślałem, że, myślałem, że minister Ziobro już na to zezwala. E, to cytat bardzo sympatyczny. Z pani od razu mówię, żeby nie było, żeby nie było.
Aha, i jeszcze ja bardzo proszę, panie rektorze, ma pan taką znakomitą domenę wyrywać z kontekstu.
To nie, już zaraz powiem.
Nie powinien pan nigdy tego robić, bo to jest nieuczciwe.
Rzeczpospolita, ósmego lipca dwa tysiące dziesiątego. To jedna z nielicznych osób, panów w Platformie Obywatelskiej, którzy mówią na korytarzu dzień dobry i nie trzymają rąk w kieszeni, jak rozmawiają z kobietami.
Tak, Schetyna Grzegorz. <laughs> Grzegorz Schetyna.
No.
To prawda, bo był taki jeden polityk Platformy Obywatelskiej, a on chyba teraz znowu jest posłem, bo był tak kiepskim prezydentem miasta, wie pan, że go na drugą kadencję już nie wybrano z Platformy Obywatelskiej. Ten miał właśnie taką znakomitą manierę. Zwracam na to uwagę szczególną.
Mhm.
Trzymał ręce w kieszeni, był nieogolony. Mnie to raziło osobiście.
A co jeszcze miłego może pani powiedzieć o Grzegorzu Schetynie, oprócz tego, że mówi dzień dobry?
Eee, wie pan, no doskonale, myślę, konfliktuje się z Donaldem Tuskiem, przygotowuje mu spaloną ziemię. No elegancko, nic dodać, nic ująć.
Czyli <laughs> jest człowiekiem PiSu.
Nie, nie, no broń Boże. Chociaż ostatnio, y, ostatnio y, zasłużył nawet na pochwałę pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego, ale na pewno nie jest człowiekiem PiSu.
No właśnie, co w nim jest, co w nim jest takiego, że, że broni go?
Nie jest i nie będzie. Nie pompujmy pana przewodniczącego Grzegorza Schetyny.
Nie pompowaliśmy Tuska, nie pompujemy.
<laughs>
Ja, ja czuję się napompowany. Dziękuję serdecznie państwu. Kłaniam się nisko.